Cześć siemanko, ja jestem Miss Aga i dzisiaj będę robiła coś, co się ostatnio stało bardzo, bardzo popularne na YouTubie, czyli koszulki wykonywane metodą tie dye. Tylko że nie będę tego robiła tak, wiecie, na żywo, w realu, z prawdziwymi koszulkami, tylko znalazłam grę na telefon. Tak, serio, jest gra na telefon, gdzie można sobie tie-dye'ować koszulki i różne jakieś ciuchy. I co najlepsze, ta gra, zobaczcie, jest numer jeden w kategorii symulacje. Ma bardzo, bardzo dużo dobrych ocen, wiek to plus dwanaście. Nie wiem czemu. Czy my tam będziemy tie-dye'owali jakieś podejrzane rzeczy, nie wiem, ubrania, kostiumy, nie wiem, bardzo dziwne. Nawet dzisiaj specjalnie chodziłam po sklepach, żeby kupić sobie jakąś tie-dye'ową koszulkę i to była tak naprawdę jedyna, którą znalazłam i która jeszcze mi się podobała, bo reszta wyglądały, nie wiem, jakieś takie luźne były i jak wyciągnięte psu z gardła, yy, więc no taka wygląda trochę, jakby ktoś ją po prostu przez przypadek upierdzielił farbą, ale, ale dobra, niech będzie. Mam nadzieję, że wyjdą mi tutaj dzisiaj w tej aplikacji dużo lepsze rzeczy. U, jak fajnie zawinęliśmy. Dobra, teraz sznurkami, czyli widzę, że rzeczywiście wygląda to tak, jakbym naprawdę to robiła, tylko że robię to w telefonie. I możemy kolory wybierać. O ja, dobra, czekajcie, zrobimy niebieską. Wow, ale ta farba, widzicie, fajnie się polewa? Że im dłużej ją trzymamy, tym jakby więcej nasiąka ta koszulka tą farbą? Ej, to nawet jest takie... Takie realistyczne. Może to jednak nie będzie, słuchajcie, głupia gra dla dziewczyn, tylko fajna gra dla dziewczyn. A tak naprawdę nie tylko dla dziewczyn, bo chyba każdy może w to pograć. Teraz wkładamy do jakiejś wody, nie wiem, co to jest, basen, czy co to ma być, ale okej. Wyciągamy i co będzie, co się teraz stanie? Co to jest, jakaś deska? Mamy to pokroić? A nie, rozwiązuję... Eee. Powiem wam, średnio wyszła mi ta koszulka moim zdaniem. Wygląda jakby, nie wiem, po prostu była brudna przez to czarne. I wydaje mi się, że, nie wiem, jakoś za mało tej farby chyba niebieskiej dodałam. Wow! Tu od razu nam jakaś dziewoja przymierza tego t-shirta i nawet jakieś pieniądze dostajemy. Z tego co widzę, to ta gra jest naprawdę bardzo rozbudowana. Co tutaj w ogóle jeszcze jest? Co? Możemy w ogóle ulepszać? A bo to niby jest nasz sklep, że my prowadzimy sklep z tie-dye'owaniem. W ogóle ja nie wiem, czy to powinno się tak mówić, tie-dye'owanie, ale, ale załóżmy, że, że ja będę tak mówiła <laughs> dzisiaj po prostu. Dobra, mamy kolejną jakąś dziewoję i musimy ją y, no też obsłużyć, czyli zrobić jej t-shirta i pos- y, postaram się teraz zrobić troszeczkę ładniejszego. Uuu, nowy styl zawijania na kiełbaskę!
Wow, ale ej, to jest fajne. Dobra. Teraz się bardziej postaram. Postaram się trochę bardziej. Zrobię może tutaj, tutaj fioletowym. Chociaż nie wiem, czy to jest fiolet, czy to jest jakiś róż. Tutaj też fioletowym. Spróbuję tak więcej tej farby dodawać, żeby ją po prostu było bardziej widać. I załóżmy teraz, yy, o, takim jeszcze kolorem, nie wiem, to jest jakiś seledynowy, morski, nie wiem, syrenkowy kolor, czy coś takiego. Ja nie wiem, ja się nie znam na kolorach. Yy, dobra, i może tak, tak pacnijmy jeszcze trochę tak czerwienią. O tak, o tu, o tu. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. To chyba będzie wyglądało jakby, nie wiem, ktoś, <laughs> ktoś po prostu okrwawił nam koszulkę. No powiem wam, że na pewno wygląda lepiej niż poprzednia. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, ale moim zdaniem wygląda lepiej. Dobra, ej, mamy teraz strój kąpielowy. Myślałam, że ta gra będzie głupia, ale mi się podoba. Nie wiem jak wam, ale mi ona się podoba. Może nawet jak będziecie chcieli, to nagram jeszcze z niej kolejny odcinek. Jeżeli tu się okaże, że da radę, wiecie, nie wiem, coś odblokować jeszcze więcej, jakieś dodatkowe opcje, to wtedy z chęcią wam nagram, tylko zostawcie, nie wiem, piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy łapek w górę. To wtedy nagram. Dobra, ta pani chce ładny strój kąpielowy. Robimy ci go. Trochę brązowego. Oj. O. Wygląda, jakby ktoś się zesrał. <laughs> No sorry, no trudno. Dobra, to teraz jeszcze zielonym. O, <laughs> dobra, to chyba był głupi pomysł. Ja jestem słaba w tą grę. Jak można być słabym w tak prostą grę ko- komputerową, nawet na telefon, to nawet nie jest komputerowa gra. Cała Aga, cała, cała miś Gaga. No, myj się tam, myj się koszulko, wyciągamy. Dobra, serio, to będzie wyglądało jak kupa, coś mi się wydaje. Powiem tak. Wygląda to trochę, jakby ktoś jej się, yy, no, no skupkował na cycku. <laughs> Oj nie, wyglądasz bardzo źle w tym stroju. Fuj! Jakie ja brzydkie rzeczy robię. Ja muszę teraz się serio skupić i zrobić coś ładnego, bo to jest wiocha, wiocha po prostu. Dostałam napiwki z czterysta pięćdziesiąt napiwków. I co ja mogę z tego zrobić? Uuu. Yy, nie wiem, o co tu chodzi. Coś, coś dodałam. Yy, może shop też ulepszmy. Aha, czyli to nam takie jakieś pierdy dodaje. Yy, dobra, czyli tak naprawdę nic ważnego. Zaczynamy nowy dzień! Dobra, to robimy kolejny strój. Teraz się postaram, żeby był naprawdę lepszy. O, jak fajnie zawinęliśmy. Uuu, to wygląda jak jakieś sushi w ogóle. Dobra, nie wiem czemu, ale znowu zrobię brązowym. Tutaj, tutaj zrobię brązowy. Albo nie. A właśnie, ciekawa jestem, czy jak zrobię tutaj najpierw brązowym, a później czerwonym, to czy to jakoś, wiecie, wymieszają się te kolory, czy to zasłoni ten kolor? Nie wiem, tu u góry zróbmy różowy. No słuchajcie, wydaje mi się, że strój różowo-czerwony będzie ładny. Czuję, że będzie ładnie. Czuję, że teraz będzie naprawdę ładnie. Chwila prawdy?
Co ja zrobiłam? Ona wygląda, jakby okres dostała. O nie! Najgorzej! Biedna kobieta! O nie! Sorry, że... Sorry, naprawdę was przepraszam. Ja nie chciałam, ja nie wiedziałam, że to tak wyjdzie. To jest jakaś tragedia w ogóle. O Jezu, jak to teraz wygląda! Mogłam tam zrobić brązowym, to by wyglądało, jakby się <laughs> okupkała tak na serio, nie? Dobra, teraz mamy spódniczkę. Przysięgam, zrobię teraz coś lepszego, naprawdę. Zróbmy teraz, zróbmy teraz w kolorach tylko niebieskich. O, tylko niebieskich na przykład. Tak, dodajmy niebieskiego, takiego jaśniejszego trochę tu. A jeszcze jest jakiś niebieski? A jeszcze jest taki. I tego trochę tu, i trochę tu, tu. Chwila prawdy. Ej, ładne! No przyznajcie, że y, zaczyna mi tutaj powoli y, coś wychodzić. Wbijam level, to nawet jakoś wygląda. Nie jest ani okupkane. Uuu, przyszła do mnie teraz jakaś typiara. Jest niby V I P-em i mam ją surprise me, czyli zaskoczyć. I muszę obejrzeć reklamę, żeby, żeby w ogóle ją odblokować, więc zrobię to, ale oczywiście wy tej reklamy nie będziecie musieli oglądać. Naprawdę myślałam, że ta gra będzie dużo głupsza, a tak naprawdę jest nawet dosyć wkręcająca i jest taka, wiecie, satysfakcjonująca, bo, bo nie wiadomo, co nam wyjdzie i to jest takie, wiecie, takie fajne, taka ciekawość nas zżera. Czerwone jak wino. Tu, tu, ru, tu, tu. Tak naprawdę moje dwa chyba ulubione kolory zrobię. Czerwony i niebieski, o. Tu, tu trochę niebieskiego. Uj, uj, uj. Uj, chyba trochę za dużo. Czuję, że teraz to będzie moje najpiękniejsze dzieło. Najpiękniejsze dzieło ever. No, chyba, chyba nie jest tak źle. Wygląda to trochę jakby... O matko, to wygląda trochę jak japa jakiegoś potwora. Uuu, tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, wszystkie rzeczy, które zrobiliśmy. O! Dobra, będziemy teraz robili kolejną spódniczkę i wiecie, co spróbuję zrobić? Dodam po trochu każdego koloru. I jestem ciekawa, co wyjdzie. Wszystkich, wszystkich po trochu. Gdzie po prostu wielka tęcza. Boże, tych kolorów to jest strasznie dużo. Ja nie wiem, czy ja je zmieszczę, ale spróbujemy. Dobra, tu już różowy, trochę czarnego na środek, a pomarańczowy. O Boże, ale coś czuję, że to będzie obrzydliwe. To będzie straszne. Oj, czekajcie, pominęłam jeden różowy. Obrzydliwa to będzie koszulka. I jeszcze brązowy, który zawsze wygląda jak kupa. Błagam, trzymajmy za mnie kciuki, żeby to ładnie wyszło.
Ej! Nawet ciekawe. Powiem wam, że teraz jak gram w tą grę, to bym sobie na żywo takiego t-shirta zrobiła. Serio, nie? Widziałam, że są w internecie dostępne takie farbki właśnie do tie-dye'owania i to nawet nie jest takie drogie i może jak, jak mnie ładnie namówicie, to bym nagrała taki odcinek. Jakiś, wiecie, właśnie tie dye, ale na żywo, a nie tylko w telefonie komórkowym. To by mogło być bardzo ciekawe. Pewnie bym się cała uświniła i, i na pewno bym nie, nie używała brązowego koloru, bo <laughs> sorry, ale nie chcę mieć okupkanej koszulki. Nie, nie chcę. Co ja dostałam? Nową wanienkę? Ale bym musiała reklamę obejrzeć. To nie, to, to już mi się nie chce, bo te reklamy trwają po trzydzieści sekund. Trochę są za długie. Okej, możemy tutaj jeszcze coś ulepszyć. Okej, super. Tak naprawdę to ulepszanie to w ogóle, w ogóle niczego nam nie daje. Zupełnie niczego nam nie daje, więc jest trochę, trochę bez sensu. Ej! Wy widzicie, że ona tutaj ma pod koszulką pokazane jakby takie kolory? Czyli co? Czyli ona chce t-shirta w takich kolorach? Wtedy pewnie więcej pieniędzy dostanę. O, ja nie wiedziałam! Skąd ja miałam takie rzeczy widzieć? Co ona chciała chyba ten kolor? A zobaczcie, tu jest nawet pokazane z boku. Ale to wcześniej też było, czy nie? Jedyny minus tej gry to po prostu są ciągłe reklamy. One się tu pokazują po prostu... Co pięć sekund gry mam trzydzieści sekund reklamy i mam ochotę już po prostu wyrzucić ten telefon przez okno. No, taka, taka średnio najeża bym powiedziała, ale widzę, że jej się podoba, bo chyba właśnie chciała w takich kolorach, więc okej, dobra, czyli trzeba takie coś robić. Uuu, dobra, słuchajcie. To na sam koniec zrobimy jeszcze y, sukienkę i widzę, że tam jest nawet kolejna rzecz do odblokowania, kolejne, wiecie, jakby wiązanie, więc nie wiem, jeżeli będziecie chcieli, to, to będę mogła wtedy nagrać kolejny odcinek, jedynie sama sobie troszeczkę, wiecie, pogram, odblokuję więcej rzeczy i może wtedy nagram kolejny odcinek, w którym wam pokażę po prostu jakieś dalsze levele tej gry, ale to nie wiem, to zależy wszystko od was, czy będziecie chcieli, czy zostawicie odpowiednią ilość łapek w górę. A jak zrobię jej, dodam inny kolor, to co? To, to, to ona będzie na mnie zła? Będzie bardzo na mnie zła, czy tak średnio? I uwaga! Co tu nam wyjdzie? Ej, wow! Naprawdę ładna, nie wiem, mi się podoba. Jak wam się nie podoba, to trudno, ale mi ona się podoba, nawet ładna wyszła. Wow, ale sexy dziunia się z niej zrobiła. Gratulacje! Nowe narzędzie odblokowane. Tie dye, co to jest? Co ja dostałam? Dobra, muszę obejrzeć reklamę. Znowu. I co to narzędzie będzie teraz robiło? Bo ja, bo ja nie rozumiem. O co tutaj chodzi? O, może, mogę coś jeszcze ulepszyć. Jakaś dekoracja. Świetnie, nie wiem, nie wiem co to robi, ale, ale niech będzie.
Uuu, tu jest tego więcej. Kaczka? Ja chcę tą kaczkę! Trudno, oglądam kolejną reklamę! <laughs> Serio, co ta kaczka będzie robiła? Nie wiem, będę nią farbę jakoś rozpylała? Czy... Ej, serio? <laughs> Ta kaczka pluje farbą, ale jazda! Ej, kozak to jest! Podoba mi się to! Czemu odkryłam to dopiero teraz? Dobra, robię w niebiesko-żółto-niebieskich kolorach, bo tak ona chciała. W takich kolorach chciała mieć strój. I obawiam się, że znowu może wyjść, że to będzie strój kąpielowy, no, z okresem. <laughs> No cóż, mam nadzieję, że tym razem tak nie wyjdzie, bo mamy trochę inne wiązanie. Dobra, uwaga, uwaga. O, uff, na szczęście. A dobra, teraz to wygląda, jakby się posikała, bo jest żółte. Słuchajcie, wydaje mi się, że tego stroju to chyba po prostu nie da rady zrobić dobrze, żeby on po prostu dobrze wyglądał. To jest chyba niemożliwe, chociaż no ten na pewno jest trochę lepszy niż tamten poprzedni. To na pewno. Odblokowałam teraz jakieś nowe tutaj wiązanie, które wygląda jak, nie wiem, jakby jakaś to była miotła albo <laughs> coś takiego. Ale zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało i, i myślę, że będziemy kończyli już ten odcinek, bo serio, w to można klikać i klikać i klikać i po prostu nie mogę przestać. Bardzo jest wkręcające, naprawdę. Gra jest mega wkręcająca, yy, ale trochę jest głupia. Trochę jest głupia, to na pewno. Dzień czwarty mojej pracy, wow! Gram w to jakieś dwadzieścia minut, a, a już czwarty dzień. Ew, to wygląda jak samolot taki do rzucania. Jak śmiesznie. Dobra, mam nadzieję, że, że to będzie coś fajnego. Ej, tu chcę jakąś żółto, pomarańczowo, różowo, fioletową. No, może być nawet, nawet ładnie może to wyjść. Tutaj zróbmy różowy. I w ogóle możecie też napisać w komentarzach, jeżeli widzieliście jakieś ciekawe gry, właśnie takie fajne, a może głupie, to napiszcie mi właśnie w komentarzach tytuły tych gier i ja postaram wtedy je nagrać, przetestować, bo, bo mówię, tych gier jest naprawdę bardzo dużo i czasami można nie wszystko fajne wyłapać. Dobra, jak będzie wyglądał mój samolot, ale najpierw reklama! Aha! Wow! To wychodzi takie fajne, takie w kółko. Ale ładna. Jezu, chciałabym mieć taką, takiego t-shirta. Ej, serio, chyba muszę sobie sama takie zacząć robić. Naprawdę, weźcie, zostawcie, nie wiem. No po prostu poproście mnie ładnie w komentarzach i na Instagramie mnie też ładnie poproście, to wtedy nagram taki odcinek. Znaczy może nie poproście, zmotywujcie mnie do tego, żebym nagrała taki odcinek, jak naprawdę będę farbowała te t-shirty, bo serio chciałabym to zrobić. Mam nadzieję, że wy będziecie chcieli coś takiego zobaczyć, yy, bo może być fajna zabawa. Na pewno jest dużo z tym, wiecie, brudzenia się. Zapraszam was do oglądania moich innych filmów z innych głupich gier dla dziewczyn, chociaż ta nie była wcale taka głupia. I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Zwijam kiecę i lecę!